Ze studia Voice House Planet in Brief Jarosław Kuźniar. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty był trzecim najcieplejszym w historii pomiarów, ogłosili naukowcy z Europejskiej Agencji Copernicus. Trzy ostatnie lata to jednocześnie trzy najgorętsze lata ever. Różnica między dwa tysiące dwudziestym piątym a rekordzistą z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wynosi jedną setną stopnia Celsjusza. Po raz pierwszy w historii średnia temperatura przez trzy kolejne lata przekraczała próg półtora stopnia powyżej epoki przedprzemysłowej. To jest ta granica, której rządy w porozumieniu paryskim z dwa tysiące piętnastego roku zobowiązały się nie przekraczać. Dlaczego? Bo powyżej naukowcy przewidują nieodwracalne zmiany w ekosystemach i nasilenie ekstremalnych i tak zjawisk pogodowych. Agencja Copernicus ostrzega, że długoterminowe przekroczenie tego progu może nastąpić przed dwa tysiące trzydziestym rokiem, dziesięć lat wcześniej niż przewidywano przy podpisywaniu porozumienia. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku pożary w Europie wygenerowały rekordowe emisje, a badania potwierdziły wpływ zmian klimatu na huragan Melissa na Karaibach i na powodzie monsunowe w Pakistanie, które zabiły ponad tysiąc osób. Europa Zachodnia walczy z zimową burzą, która paraliżuje transport. W Amsterdamie odwołano siedemset lotów. Ponad tysiąc pasażerów nocowało na lotnisku Schiphol. W Paryżu uziemiono sto czterdzieści samolotów. Zawieszono komunikację autobusową, a ciężarówki i autobusy szkolne dostały zakaz wyjazdu na drogi. Pięć osób zginęło we Francji, jedna w Bośni, gdzie śnieg i deszcz wywołały powodzie i przerwy w dostawie prądu. W Szkocji zamknięto setki szkół. Eurostar między Paryżem, Londynem i Brukselą ma opóźnienia, a francuskie koleje ograniczyły prędkość pociągów. Paryżanie z kolei znaleźli sposób na białą zimę. Mieszkańcy i turyści zjeżdżali na nartach i na sankach ze wzgórza Montmartre, wzdłuż pól marsowych, pod wieżą Eiffla i nad brzegiem Sekwany. Dla wielu to rzadka jakby nie było okazja, bo obfite opady śniegu w stolicy Francji zdarzają się coraz rzadziej. Europa Środkowa też w pogodowym kryzysie. Marznący deszcz zmusił do tymczasowego zamknięcia lotnisk w Budapeszcie, Bratysławie i Wiedniu. W stolicy Austrii na pasach startowych tworzyła się warstwa lodu, która zamarzała ponownie mimo prób odladzania. Samoloty wysyłano na inne lotniska. Praga działała w trybie ograniczonym, a na Węgrzech samolot cargo Ethiopian Airlines ześliznął się z drogi kołowania na trawę. Operacje na wszystkich lotniskach wznowiono, ale opóźnienia są ciągłe. Synoptycy zapowiadają, że mroźna pogoda utrzyma się w Europie Wschodniej jeszcze parę dni, choć w Czechach i w Austrii temperatura w ciągu dnia ma nieznacznie wzrosnąć powyżej zera. Ostrzeżenia przed oblodzeniem obowiązują także w Szkocji, a w południowo-zachodniej Anglii wydano alert przed ulewami i ryzykiem powodzi.
Globalna sprzedaż samochodów elektrycznych wzrosła w dwa tysiące dwudziestym piątym roku o dwadzieścia procent do dwudziestu jeden milionów sztuk, ale to wyraźne spowolnienie. W grudniu wzrost wyniósł tylko sześć procent, najsłabszy wynik od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Ameryka Północna ma spadki trzeci miesiąc z rzędu po zakończeniu federalnych ulg podatkowych na elektryki. W całym roku sprzedaż w regionie spadła o cztery procent. Chiny, które produkują siedemdziesiąt jeden procent wszystkich elektryków na świecie, zanotowały w grudniu wzrost ledwie o dwa procent, także najsłabszy wynik od prawie dwóch lat. Europa była jasnym punktem ze wzrostem trzydzieści trzy procent w skali roku, ale analitycy przewidują, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku globalny wzrost spowolni do szesnastu procent, a w U S A sprzedaż spadnie o trzydzieści procent. Zwrot w polityce administracji Trumpa i złagodzenie norm emisji spalin w Europie zmieniły rynek elektryków nie do poznania. Zimowe Igrzyska Olimpijskie mogą wkrótce stracić większość potencjalnych gospodarzy. Według badań Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego z dziewięćdziesięciu trzech ośrodków sportów zimowych na świecie tylko pięćdziesiąt dwa będzie w stanie zapewnić odpowiednie warunki śniegowe w latach pięćdziesiątych tego wieku. Do lat osiemdziesiątych ta liczba może spaść do trzydziestu miejsc. Cytowana przez Associated Press belgijska biatlonistka Maja Clutens trenuje w górach nad Grenoble, gdzie w sześćdziesiątym ósmym roku były zimowe igrzyska. Mówi, że w ciągu piętnastu lat ilość śniegu drastycznie się zmniejszyła. Grenoble nie będzie głównym miejscem igrzysk w dwa tysiące trzydziestym roku, gdy wrócą do Francji. Na liście miejsc klimatycznie niewiarygodnych znalazły się także Chamonix, Garmisch-Partenkirchen i Soczi. Organizatorzy igrzysk w Mediolanie i Cortinie w przyszłym miesiącu planują wyprodukować dwa i pół miliona metrów sześciennych sztucznego śniegu. To jakieś trzysta osiemdziesiąt basenów olimpijskich wody. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku, kiedy Cortina gościła igrzyska, sztucznego śniegu nie używano wcale. M K O L rozważa rotacyjny system gospodarzy i wcześniejszy termin rozgrywania igrzysk, bo marzec staje się za ciepły. To było Planet in Brief od Voice House. Jeżeli to miało wartość, podziel się. To pozwala nam docierać do nowych słuchaczy i rosnąć. Oceń nas na Spotify i YouTube. Słuchaj zawsze rano, wszędzie, gdzie są podcasty. Aplikacja Voice House Club to więcej treści, które uczą i dają kontekst.